Cześć, ja jestem Dariusz i razem z Marą i Wiktorią witamy Was serdecznie na kanale inSCENEity. Dzisiaj pierwszy odcinek w tematyce, na którą ja bardzo długo czekałem, czyli oczywiście montaż, ponieważ jest to gdzieś tam chyba moja ulubiona dziedzina z filmoróbstwa. I co? Dzisiaj przedstawimy Wam podstawowe techniki, rodzaje cięć yy, stosowanych w montażu. A jeśli chcecie się dowiedzieć, dlaczego pokazaliśmy Wam tą scenę wyrwaną z kontekstu na początek, to zostańcie z nami.
Montaż filmowy to sposób łączenia ze sobą poszczególnych ujęć, więc siłą rzeczy występuje w większości filmów, chyba że się zdarza, zdarzają się takie sytuacje, gdzie coś jest robione na przykład na jednym ujęciu z różnych przyczyn. Ale dzisiejszy odcinek jest o montażu, więc ważne jest to, żebyśmy mieli na względzie, że montaż powinien być niezauważalny dla widza i montaż nadaje ostateczny charakter, kształt filmu i musi w sposób jasny prowadzić nam historię, nie może widza z tej historii wyrywać i przeszkadzać mu w odbiorze. I poza tym montaż ma trzy strony: technologiczną, merytoryczną i kreatywną. Technologiczna to oczywiście chodzi o sprzęt, na którym montujemy albo za pomocą którego montujemy. Merytoryczna to różne techniki montażu. I kreatywna, czyli to, co, co możemy wymyślić, żeby z poszczególnych ujęć złożyć, jaki pomysł będziemy mieli na to, jaki charakter nadamy temu filmowi dzięki właśnie zastosowaniu różnych możliwości montażu.
Jeśli chodzi o stronę techniczną, w dzisiejszych czasach głównie do montażu filmów używamy komputerów. I jak już wiecie, my do montażu używamy programu DaVinci Resolve, który jest darmowy i jest do pobrania na oficjalnej stronie producenta. I co ważne, warto opanować jak najszybciej skróty na klawiaturze, bo one znacznie przyspieszają później pracę. Darek na przykład na samym początku krzyczał na mnie, że korzystam z myszki, więc musiałam jak najszybciej opanować te skróty. Dzisiaj korzystałam z programu Adobe Premiere i znaczna część tych skrótów, które już opanowałam wcześniej, powtarzała się w tym programie, więc im szybciej opanujecie te skróty, tym lepsza będzie wasza praca.
Jeśli chodzi o aspekty merytoryczne, to każda technika montażu i każdy rodzaj cięcia ma takie swoje dwie strony medalu. Pierwsza to jest to, jak to fizycznie zmontować do kupy, a druga to, jakie to nadaje znaczenie, jakie to wywołuje odczucia, to zestawienie. Więc montując, miejcie zawsze to na względzie, że każde cięcie i zestawienie jednego ujęcia z drugim, jakimkolwiek, ma nie tylko swoją formę fizyczną, ale także ma swoją funkcję narracyjną. I dlatego jak my będziemy omawiać techniki, to będziemy się skupiać zarówno na jednym, jak i na drugim.
Pierwsza grupa to cięcia i techniki podstawowe, które wykorzystuje się najczęściej i mają one na celu opowiedzieć historię i połączyć ze sobą różne ujęcia w niezauważalny dla widza sposób.
Pierwsze, najprostsze cięcie to tak zwane cięcie proste, inaczej mówiąc twarde. Jest to po prostu zestawienie jednego ujęcia z drugim ujęciem, czyli połączenie końca pierwszego z początkiem drugiego.
Asia? Asia! Asia!
Ogólnie warto pamiętać, aby nie było żadnych dziwnych przeskoków, żadnych dziwnych cięć, szarpnięć, niczego takiego. I jak to zrobić? W trakcie montażu wybierz ujęcia, które przeskakują o minimum dwa plany albo o jeden plan, z tym, że kolejne ujęcie musi być wtedy nagrane o jakieś trzydzieści czterdzieści pięć stopni z innego kąta. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na temat planów filmowych, zapraszamy do obejrzenia odcinka, który jest już u nas na kanale.
Kolejną techniką to jest nakładanie dźwięku i obrazu, tak zwane J-cuty i L-cuty, gdzie J-cut to jest wtedy, kiedy jeszcze widzimy obraz z poprzedniego klipu, a już słyszymy dźwięk z następnego, a L-cut na odwrót, kiedy widzimy już następny klip, obraz, a wciąż słyszymy jeszcze dźwięk z poprzedniego. Najczęściej stosowane jest to w dialogach, kiedy na przykład jedna postać zacznie coś mówić, potem poka- pokazujemy twarz drugiej osoby, która słucha, a wciąż słyszymy jeszcze e, słowa wypowiadane przez tą pierwszą postać.
Dlaczego można się spodziewać po sejmowym aferzyście?
Słucham? To panią należy rozliczyć ze wszystkich afer, z tego matactwa, krętactwa.
Dlaczego można się spodziewać po sejmowym aferzyście?
Słucham? To panią należy rozliczyć ze wszystkich afer, z tego matactwa, krętactwa.
Kolejne częste zastosowania to jest przy przejściu między scenami, kiedy już chcemy wprowadzić jakiś dźwięk z następnej sceny na przykład, a wciąż jeszcze widać obraz z poprzedniej. E, przy przejściu do retrospekcji, czy nawet żeby ujawnić jakiś przedmiot, który już był w scenie, ale wcześniej go jeszcze nie pokazywaliśmy fizycznie.
Montaż albo cięcie na ruchu. Jest to technika, gdzie tniemy jedno ujęcie w trakcie trwania jakiegoś ruchu, żeby kontynuować ten ruch z innej perspektywy. Najlepszym tego przykładem jest na przykład podnoszenie ręki, upadanie jakiegoś przedmiotu. Dzięki temu scena jest bardziej płynna i łatwiej dokonać przejścia między ujęciami.
Cięcie na dźwięku, czyli akcentowanie przejścia z jednego ujęcia do drugiego, albo też i sceny, za pomocą jakiegoś nagłego dźwięku. Może to być klaśnięcie, może to być pstryknięcie palcami i przeważnie ten dźwięk pochodzi albo z jednego ujęcia, albo z drugiego.
Kolejna technika to e, cięcie za wzrokiem bohatera. Polega to na tym, że mamy kadr, w którym widzimy e, oczy bohatera, przede wszystkim oczywiście, i nagle ten, ta postać patrzy w innym kierunku, czyli i my tniemy na końcu ruchu gałek ocznych bohatera i zestawiamy to z innym ujęciem. Tu może być jakiś kąt plan y, drugiej postaci, może być jakieś y, ujęcie z reakcją drugiej postaci, jeśli to jest dialog. Może to być jakikolwiek ujęcie na jakiś przedmiot czy wydarzenie. I tak naprawdę ten przedmiot czy wydarzenie wcale nie musi być w tej samej przestrzeni, gdzie jest bohater. Nasz mózg, mózg odbiorcy interpretuje to w to właśnie zestawienie w taki sposób, że to aha, to jest to, na co właśnie ta postać spojrzała. I, i dlatego to jest takie bardzo niezauważalne w montażu i naturalne w odbiorze.
Przebitka jest to cięcie na jakiś przedmiot znajdujący się w tej samej przestrzeni co bohater i celem takiej przebitki może być na przykład wprowadzenie jakiegoś niepokoju, przybliżenie otoczenia bohatera, zwrócenie uwagi widza na jakiś konkretny przedmiot, który na przykład będzie potem ważny dla fabuły. Oprócz tego przebitki stosujemy też, jeżeli chcemy pokazać, co się dzieje w głowie naszego bohatera, jeżeli to jest krótkie wspomnienie albo rzut na jakiś obraz.
Kolejna grupa cięć i technik podstawowych, które chcielibyśmy Wam przedstawić, to te, które służą do władania czasem. Pierwszym takim rodzajem jest jump cut, czyli zestawienie fragmentów z jednego ujęcia albo z kilku ujęć pochodzących z tego samego kadru. Czyli może to być pokazanie na przykład długiej czynności w krótkim czasie, albo pokazanie tego, że ktoś się spieszy, albo czyichś wielokrotnych prób z tej samej czynności.
Przyniosłabym buraki! Przyniosłabym buraki! Przyniosłabym buraki!
Teraz przenikanie jednego ujęcia w drugie. Jest to bardziej płynna, mniej agresywna dla oka forma jump cuta, gdzie Po prostu jeden obraz płynnie przechodzi w drugi obraz. I to nie tylko pokazuje upływ czasu, ale też jest bardziej nasycone emocjami niż jump cut, gdzie czuje się tutaj jakiś rodzaj zamyślenia, melancholii, może smutku. I często też jest to pokazane, żeby jakby spotęgować takie uczucie bardziej przemijania niż po prostu upływu czasu. Kolejną techniką pozwalającą na e, optyczne pokazanie upływu czasu jest wyciemnienie, czyli tak zwany fade to black, gdzie końcówkę jednego ujęcia po prostu powoli wyciemniamy do czerni, później następuje jakiś moment czerni i później z tej czerni wychodzimy. No i teraz mamy też co najmniej dwie opcje wyjścia z tej czerni, bo albo możemy również powoli wychodzić do następnego ujęcia, albo uderzyć widza prosto w twarz, po prostu klatka czarna, klatka, pełne ujęcie już. To wszystko zależy od tego, jakie emocje chcecie wywołać u widza i w jaki sposób chcecie opowiadać swoją historię.
Retrospekcja, czyli pokazywanie jakichś wspomnień czy zdarzeń, które działy się w przeszłości w stosunku do głównej akcji naszego filmu. I retrospekcję można pokazać na bardzo dużo różnych sposobów. Jako jeden ze sposobów pokazywania retrospekcji to jest na przykład zastosowanie J-Cuta.
Mamo, mogę iść na dwór?
Mhm. To może być zastosowanie Fade to White, w przeciwieństwie do Fade to Black, który nam pokazuje upływ czasu. Fade to White pokazuje nam wejście bardziej w umysł bohatera, że sobie na, na przykład coś przypomina. Można jeszcze zastosować zwykły po prostu prosty podpis, że coś się działo tydzień wcześniej. Albo można jeszcze zastosować jakąś destrukturację obrazu, czy po prostu zmianę wizualną obrazu. Czy to będzie właśnie na czarno-biało, czy zdesaturowany. Ważne, żeby po prostu pokazać, że to jest co innego niż główna akcja w filmie.
Montaż równoległy, czyli cross-cutting, to najprościej mówiąc przeplatanie dwóch różnych akcji dziejących się w dwóch różnych miejscach, ale w tym samym czasie. I może to służyć na przykład zbudowaniu jakiegoś napięcia, czy ktoś zdąży, czy nie zdąży, albo na przykład ukazaniu zwykłej rozmowy telefonicznej.
Ok, to są podstawowe techniki montażu, podstawowe rodzaje cięć, które możecie śmiało stosować tak naprawdę na każdym materiale. Nie są to wszystkie techniki, jakie istnieją, bo jest ich mnóstwo. Aczkolwiek pozostałe raczej są już bardziej kreatywne, wymagające jakiegoś, jakiejś większej już znajomości programów do edycji, albo wręcz przygotowania materiału na etapie produkcji, na przykład jakiś ruch kamerą czy coś odpowiedni. Aczkolwiek oczywiście jeśli chcecie się uczyć montażu, no to zacznijcie od opanowania swojego sprzętu, opanowania e, programu do edycji, opanowania skrótów i tych podstawowych technik, żebyście Mogli maksymalną ilość energii przeznaczać na te mm, kreatywne podejście do montażu, na tą decyzyjną część, a nie na walkę z programem, jak to zrobić, żeby było tak jak chcę.
Jeśli chcecie pouczyć się montowania filmów, nie macie żadnych materiałów, to mamy dla Was świetne ćwiczenie. Wystarczy, że wpiszecie w Google jakieś free stock footage, free stock videos, tego typu rzeczy, zawrzecie Wasze słowa klucze, które mają się znaleźć w Waszej historii, pobierzecie materiały i po prostu zaczniecie montować. Jedyne, czego potrzebujecie, to tak naprawdę tylko i wyłącznie Waszej kreatywności.
Jeśli chodzi o kreatywne podejście do montażu, to pamiętacie tą scenę z początku tego odcinka? Tam jest opowiedziana historia, która nigdy nie została napisana ani na etapie preprodukcji, ani na etapie produkcji i powstała dopiero w naszych głowach na etapie montażu yy, i kreatywnego podejścia do tego montażu. To były ujęcia zupełnie ze sobą niezwiązane, które nagraliśmy yy, na potrzeby odcinka o planach filmowych, a po prostu oglądanie materiałów, zobaczenie, co my tam mamy, yy, spowodowało, że zauważyliśmy, że można tymi materiałami zupełnie niepowiązanymi również opowiedzieć historię e, jakiegoś człowieka. To jest właśnie najpiękniejsze w montażu, że dzięki niemu możemy opowiadać takie jakieś mikrohistorie, których na przykład nie było napisane w scenariuszu. Możemy dodawać jakiś podtekst, o którym nikt wcześniej nie pomyślał, a który e, służy historii. Możemy tak samo właśnie e, budować jakieś relacje przez jakieś mikroekspresje, ukazanie krótkiego ujęcia z jakąś mikroekspresją. E, możemy budować nawet głębię postaci właśnie przez jej krótką reakcję na jakieś wydarzenie. I owszem, scen- tak jak mówiliśmy w e, odcinku o radach, scenariusz jest ważny, ale nie święty, więc jeżeli tylko, y, nawet jeżeli macie jakiś film, który montujecie i, i było to zaplanowane wcześniej, nie bójcie się odstępstw od scenariusza, jeżeli w montażu jesteście w stanie kreatywnie wymyślić coś, co będzie służyło postaci i historii.
Montaż filmowy jest zagadnieniem bardzo obszernym, dlatego dzisiaj skupiliśmy się tylko na podstawowych technikach, a już za tydzień na naszym kanale kreatywne zagadnienia dotyczące montażu, więc żeby nie przegapić, zasubskrybujcie. Widzimy się za tydzień w poniedziałek o dziewiętnastej. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami. Zostawcie coś po sobie, czy to łapka, czy to komentarz. Każdy feedback jest dla nas ważny, bo też chcemy rozwijać ten kanał razem z Wami, żebyśmy się wszyscy razem mogli uczyć filmoróbstwa, żebyśmy się wszyscy mogli razem rozwijać.
A teraz idźcie robić filmy, codziennie róbcie coś nowego, bawcie się tym filmoróbstwem i do zobaczenia za tydzień.
Bang logo!
Przestraszyłeś mnie!
<laughs> Tak? Podskoczyłaś?
Jest tak... <laughs> Ja już tutaj się skupiam, już chcę zacząć mówić nagle taki bęk. Tak.
Widzisz, co ludzie myślą? Może powinniśmy to zmienić. <laughs>